Drodzy panowie, jest dla, dla nas ogromnym zaszczytem, że możemy gościć tak zacne grono pań z terenu Zamieścia i z całej gminy. Jest to na pewno moment wyjątkowy i dziękujemy, że przyjęli, przyjęłyście panie to zaproszenie. Dla pewno chciałem przywitać zwłaszcza panie z kół gospodyń wiejskich, z Podłopienia, z Zawadki, z Tymbarku, z Zamieścia. Witam serdecznie panią przewodniczącą z radnymi na czele, witam mieszkanki Zamieścia i chciałem złożyć serdeczne wam życzenia. Pozwólcie, że te życzenia zacznę od trzech najbliższych mi kobiet, które są tutaj na, na sali. Mojej córki Zosi, mojej żony Anety oraz mojej mamy Anny. Chciałem wam złożyć Chciałem wam złożyć serdeczne życzenia, przede wszystkim dużo cierpliwości do mojej osoby i dobrze, że znosicie tą ciągłą moją nieobecność w domu. Także wszystkiego dobrego. Drogie panie, w dniu waszego święta chciałem wam życzyć, aby ta codzienna życzliwość, ta sympatia, ta, ta sympatia, ta życzliwość, która płynie z waszego święta, które było wczoraj, aby towarzyszyło wam cały rok, abyście były cały rok, czuły się tak wyjątkowe jak w dzisiejszy wieczór. Dziękuję wszystkim paniom, także tutaj panu sołtysowi, radnemu, radnym, którzy przygotowali dzisiaj tę uroczystość, tutaj na ręce również pani kierownik, pani Anety, pań z koła gospodyń wiejskich, pani Ewy, żony pana Zbigniewa i, i pań, które współpracowały. Cieszę się, że również z nami jest nieza-, nie, niezawodny, niezawodna pani Irena Wilczek-Sowa, która relacjonuje te, te święto, bardzo, nie tylko to święto, ale wszystkie wydarzenia w gminie. Bardzo mi miło. Jeszcze raz życzę paniom wszystkiego dobrego. Jesteśmy zaszczyceni, że panie zechciały ten wieczór spędzić z nami. Jest to bardzo miłe.
No, drogie panie, życzę wam, byście były rozumiane, kochane, podziwiane i szanowane za to, co robicie w domu, co robicie dla nas i co robicie dla rodziny. Tego wam i sołtys życzę. Dziękuję, nie będę więcej rozmawiał.
To teraz
A jeszcze korzystając z okazji, że jestem przy głosie, chciałem podziękować przede wszystkim paniom, które szykowały tak wspaniałe rzeczy i zapraszam na poniedziałek, żeby się częściej spotykać, na wieczorki takie i, i rozwijać dalej to, co, co, co robicie. A jeszcze chciałem powitać gości z Limanowej, z chóru męskiego z, przy Bazylice.
I za zdrowie pań potrzebuję sto lat.